Ja mam taki raport Greenpeace'u, statystyka z ostatnich miesięcy. 61 tankowców przeanalizowanych. Tankowce z reguły powyżej 16, kilkunastu lat. Jeżeli są stare, to jest groźba, że coś się złego wydarzy. Mamy pod banderą Beninu, ale fikcyjną, jak się okazuje, z Aruby. Z Malawi mamy trzy takie statki 17-letni, 16-letni. Co się okazuje? Malawi odpowiada, że nie posiada w swoim rejestrze żadnych statków, a na Bałtyku się znajdują. Wyobrażacie sobie, że takie statki, które jeden z drugiego przetransportowuje ropę, spowoduje jakąś kolizję, awarię, będziemy mieli bardzo duży problem na Bałtyku. Będziemy zarówno na poziomie Parlamentu Europejskiego, jak i na poziomie rządów upominać się o to, by zmienić regulacje, by przez duńskie cieśniny nie przepuszczać statków niewiadomego pochodzenia.